Chciałem powiedzieć, że my jesteśmy kibicami konkretnymi, nie mamy domów, jesteśmy bezdomni. Jak jest zimno, to razem ocieramy sobie tak rękami, robimy i jest od razu cieplej wtedy. I chciałem powiedzieć jeszcze... Że po prostu nie mam zęba. Chciałem powiedzieć, że jestem fanatykiem śląska i z wyglądu przypominam włóczyki ja z Muminków. Teraz pogadamy z Robertem, kibicem Legii. Najpierw, Robert, powiedz, czy lubisz w ogóle dziewczyny? Nie lubię i nie lubię. Wiemy już, na czym stoimy. Jesteś gejem, dowiedzieliśmy się. A jaki klub robi na tobie największe wrażenie? Którego się boisz? Krakowia. No, o geju, wiedziałem, że Krakowi się boicie, a z kim jeszcze boicie się bić? Z Darką Gdynia i z Lechem Poznań, tak? Czyli wszystko jasne, Lechareczka Krakowia.